If you saw me from across the street, would you come and talk to me? I can often blend into a crowd, but someday I'll make you proud.
Okrągła rocznica, trzysta tysięcy i to mil, a nie kilometrów, więc z tej okazji postanowiłem nagrać filmik, w którym pokazuję zabudowę mieszkalną mojego kamperka. Zabudowę, którą kolejny raz zmieniłem, przebudowałem przed moją, przed moją wycieczką do Maroka. W Afryce spędziłem prawie dwa miesiące, więc mogę już powiedzieć, co mi się przydało, a co mi się nie przydało. Często pytacie, czy Master dwa to dobra baza na kampera. Co chwilę psują się jakieś rzeczy, ale drobne. Jakiś wyłącznik świateł, czujnik pedału gazu, tutaj jakiś zacisk hamulca, ale są to drobiazgi, które wszędzie można naprawić. Coś jak u mnie, w sensie ostatnio miałem, niedawno miałem czterdzieste urodziny i tak zauważyłem, już od jakiegoś czasu zauważyłem, że, że w tym wieku zaczynają się dziać rzeczy kłopotliwe. Rozumiem przez to na przykład kontuzję. Kiedyś, dwadzieścia lat temu, żeby dostać kontuzji, to musiałem spaść z roweru albo przewrócić się, nie wiem, na nartach, albo samochód musiał mnie potrącić. Teraz, żeby dostać kontuzji, wystarczy, że położę się spać w nieodpowiedniej pozycji, albo zbyt dynamicznie piję wodę, albo gdy sprawdzam martwy punkt przy wyprzedzaniu i ziewnę. Więc ten samochód ma podobnie, bardzo niewiele mu trzeba, żeby coś się tutaj wydarzyło, ale są to na ogół rzeczy drobne. Lawety, podobnie jak po mnie, karetki jeszcze póki co wzywać nie trzeba.
I got peace like a river, I got peace like a river, I got peace like a river in my soul.
Dobra, ale powiem Wam, co mi się w tej Afryce przydało. Poszerzenie łóżka. Bardzo się przydały, śpi się znacznie lepiej niż kiedyś, gdy spałem po przekątnej, bo mam dwieście cztery centymetry wzrostu. A dodatkowo mogłem skrócić łóżko o pięćdziesiąt centymetrów, tak w szerokości, dzięki czemu powstało w wanie dodatkowe miejsce na prysznic i na miejsce do pracy. Prysznic z ciepłą wodą jest przesuper. Nie wiem, jak mogłem jeździć wcześniej bez niego. Znaczy wiem, jeździłem po Europie, więc na ogół korzystałem z prysznicy albo na stacjach, albo na basenach.
No i też miałem taką wanienkę tutaj, no ale w, w, w Afryce raczej nie ma tego typu infrastruktury, dlatego bez prysznica byłoby bardzo, bardzo ciężko. Prysznic jest ze sklejki z naklejoną wykładziną P C V. Zamontowałem odpływ liniowy, dzięki czemu mogłem zastosować jako brodzik taką jedną płaszczyznę, jedną sklejkę pomalowaną kilkukrotnie żywicą epoksydową. No ten odpływ jest spoko, tylko sitko się zatyka włosami i trzeba tam co tydzień to wyjmować, żeby, żeby woda przelatywała. Brzegi trzeba bardzo dokładnie zasylikonować, żeby nic nie przeciekało. Tutaj miałem wcześniej taki mieszacz wody ciepłej i zimnej, ale było to kilka połączeń i co chwilę coś mi przeciekało. Więc już po miesiącu się wkurzyłem, wywaliłem to wszystko i zrobiłem jeden, jeden wąż od bojlera aż do słuchawki. <clears throat> W końcu nic nie przecieka, a temperaturę reguluję sobie na bojlerze. Jest to elektryczny bojler, sześć litrów i jest to akurat ilość wody dla jednej osoby, żeby mogła wziąć prysznic razem z myciem głowy. Jak, jeśli druga osoba chce wziąć też prysznic, no to musi poczekać te pół godzinki, aż woda się zagrzeje. Słuchawka jest do bidetu z przyciskiem, chyba firmy Roka, o ile dobrze pamiętam. No jest super i w, w ogóle nie przecieka i razem z gąbką to jest, jest to najlepszy zestaw oszczędzający wodę, dzięki któremu można się spokojnie zmieścić w tych sześciu litrach albo nawet mniejszej ilości. Odnośnie wody to ogłaszam wszem i wobec, że najlepszym kranem do kampera jest taki kran z giętką końcówką. Na początku kupiłem trochę inny, podobny jaki zamówiła Paulina, chyba z Ikei, w tym wanie, który pomagałem jej zmontować, ale potem jak mi go ukradli, kupiłem ten i nie żałuję, jest super, z tym, że ten kran nie mieścił mi się w zlewie, podstawa tego kranu, więc musiałem dociąć kilka takich aluminiowych dystansów, bo też nie mogłem znaleźć tych dystansów nigdzie na taką szerokość. Zrobiłem je samemu w ten sposób, że wyciąłem z aluminiowej blachy za pomocą otwornicy. Najpierw ten wewnętrzny otwór, a potem zewnętrzny, jakby stabilizując to wiertło otwornicy w drewnianej podstawie. Lodówka, mam małą lodóweczkę hotelową, bo duża dwudziestoczterowoltowa mi się popsuła i myślałem, że będzie mało miejsca w tej lodóweczce, ale nie. Było ok, z tym, że musiałem się nauczyć, żeby, żeby owoce i warzywa trzymać na zewnątrz i żeby kupować ich tyle, taką ilość, żeby mógł je tam zjeść, zanim się popsują, a w środku trzymać tylko jakieś, nie wiem, tam mleko, masło, sery, jogurty. Sery swoją drogą są w Maroku strasznie drogie. No i oczywiście trzymam w lodówce też zimne wodę. Zimna woda to bardzo istotna rzecz w trakcie kamperowych wypraw do ciepłych krajów. Prosto z Odry.
Miejsce do pracy udało mi się kupić ławę, homologowaną ławę razem z pasami. Ława pochodzi, na szczęście udało mi się to kupić, bo, bo te gotowe rozwiązania są koszmarnie drogie. A to, a to udało mi się kupić z policyjnej wersji Mastera dwójki, więc tak się szczęśliwie złożyło, że wszystko pasuje. A stolik zrobiłem w wersji budżetowej. Noga z marketu, a obrotnica z Julii. Całość wyszła za mniej niż sto złotych. Tańczyć może na tym stole się nie da, ale do pracy jest ok. Można zapłacić dużo za rzeczy przeznaczone do kamperów, a można też podejść do tego trochę bardziej kreatywnie. Podobno najbardziej kreatywnymi ludźmi są ludzie biedni i ludzie leniwi. Ja jestem bardzo kreatywny. Podwójnie. Tu pod stołem webasto na ropę chińskie. Kolejna rzecz, bez której bym nie przetrwał w zimniejszym klimacie, a że do tej Afryki trzeba jakoś dojechać, dodatkowo po drodze są jeszcze jakieś góry, no to takie webasto się bardzo przydaje. Zanim powstał ten pomysł, żeby zbudować kampera, myślałem o wybudowaniu małego domku. I dużo czytałem o domkach pasywnych. Są to, jest to taka technologia domów bardzo, bardzo energooszczędnych, takich, które praktycznie nie, na ogrzewanie nie zużywają energii, bo są tak dobrze ocieplone, tak dobrze rozwiązana jest ta jakby tam wymiana ciepła. I tak sobie myślałem, że kamper, którego zbuduję, również żeby był pasywny. Póki co wyszedł mi bardziej pasywno-agresywny. Jest taki zespół Rage Against the Machine. Furia przeciwko maszynie. Nie jestem pewien oryginalnie przeciwko jakiej maszynie miałaby być ta furia, ale trochę kasy mógłbym obstawić na to, że był to samodzielnie zbudowany kamper. Dobra, tak tylko marudzę. Psują się rzeczy często, ale są na ogół to jakieś drobnostki. Blachy zdrowe, silnik zdrowy, skrzynia zdrowa. No i nawet w Maroku wszyscy potrafią go naprawić przy pomocy młotka. Klimatyzator to bardzo przydatna rzecz. Ten klimatyzator, najmniejszy, pobierający jakieś trzysta do trzystu pięćdziesięciu watów, Fral F S C zero trzy. I powiem, że bez niego nie dałoby się tu pracować w wanie przy temperaturze powyżej trzydziestu stopni. Z tym, że jest pewne zastrzeżenie. Ja go trochę uszczelniłem wewnątrz. Opowiedziałem to na którymś już z wcześniejszych filmów. Rozdzieliłem tę ciepłą i zimną część oraz urządzenie musi stać na zewnątrz, najlepiej w cieniu, i do środka powinna prowadzić tylko rura z zimnym powietrzem. Gdy próbowałem zostawić klimatyzator w środku z wyprowadzoną rurą na zewnątrz, nawet sobie zrobiłem w łazience Taki otwór specjalny, no to to nie działało. Sama ta jednostka się nagrzewa na tyle oraz ta rura się tak nagrzewa. Zostawiłem wana na słońcu z włączonym w środku tym klimatyzatorem, to mam wrażenie, że jak wróciłem, to było jeszcze duszniej, niż, duszniej i cieplej niż, yy, niż bez niego. Ale gdy klimatyzator jest na zewnątrz, tutaj akurat było około trzydziestu, trzydziestu paru stopni i do środka prowadzi jedynie rura z zimnym powietrzem, no to to powietrze było tak osiemnaście dziewiętnaście stopni i w dodatku robi się w środku nadciśnienie, czyli jeszcze wypycha to ciepłe powietrze przez, przez okna dachowe. No i robiła się różnica. Robiła się różnica na tyle, że dało się w środku spokojnie pracować. Jak Ci się podoba klimatyzator?
Mm, bardzo mi się podoba.
Z tym, że no, ja mam na tyle dużo paneli, że chyba spróbuję sobie zainstalować mocniejszą klimę oraz typu split, taką na przykład dachową. Tak, żebym mógł zostawiać kampera z włączoną klimą i zostawić psa w środku na przykład na godzinę czy dwie, jak idę do sklepu czy gdzieś. Więc myślę, że jak tylko nazbieram na, na taką dachową, na takie urządzenie, no to, to je pierwsze co to je zainstaluję. Odnośnie tego frala to są różne opinie na jego temat. Myślę, że właśnie zależy to od tego, te opinie zależą od tego, jak ludzie z niego korzystają. Z przydatnych rzeczy temperaturowych parasol bardzo się przydał. Bez niego na słońcu, na plaży czasem ciężko byłoby wytrzymać. Kolejna rzecz to piekarnik i przenośna kuchenka indukcyjna. W Afryce jest tak dużo słońca i przez to prądu, że praktycznie wszystko gotowałem na indukcji. W piekarniku była jedynie odgrzewana pizza, robiony chleb, ciasteczka, ale był używany na tyle rzadko, że tego gazu prawie w ogóle nie ubywało. Podpatrzony u podróżowania y, trik, zresztą podobnie jak piekarnik, wąż na wodę z takimi zestawem końcówek. I o ile w Europie te końcówki w kranikach na ogół są gwintowane, tak na Maroko przydaje się końcówka taka zaciskana. Kraniki można znaleźć, ale ani razu nie widziałem, żeby był gwintowany. W temacie wody to dwa zbiorniki, takie większe, stulitrowy na wodę czystą i pięćdziesięciolitrowy na wodę szarą, są bardzo fajne. Szczególnie ten na szarą jest taki płaski, że mogę go fajnie tutaj pod spodem zawiesić, ale kurde, mógłby mieć odpływ troszkę niżej, bo ma tak z trzy milimetry nad dnem i nawet jak wyleję, wyleję całą wodę, to zawsze tam jakaś resztka zostaje i potrafi zakwitnąć. A potrafi zakwitnąć, bo, bo nie używam żadnej chemii do, do tej wody. Wszystkie płyny, mydła i płyny robimy sami z, z naturalnych składników, a nie używamy chemii, no bo w Maroku nie ma żadnych, za bardzo serwisów. Nie ma serwisów i często powstaje konieczność wylania tej wody Po prostu pod kampera. I o ile te roślinki tam bardzo podziękują za jakąkolwiek ilość wody, no to pod warunkiem, że będzie ona bez chemii, bez detergentów. I z powodu braku tych serwisów, no i braku generalnie nawet toalet, a przynajmniej takiej ilości, jak, do jakiej jesteśmy przyzwyczajeni w Europie, absolutnym ułatwieniem jest toaleta separująca. Do butli z jedynką dolewam wody i wylewam pod drzewka co drugi, czasem co trzeci dzień, a dwójka idzie do kompostowalnego woreczka, worka ze skrobi kukurydzianej, który nie ma ani trochę plastiku. No i dwójkę od razu jakby po zapełnieniu, jeżeli jestem w mieście, to wyrzucam do śmietnika, jeżeli jestem poza miastem, no to zakupuję. Pozbywam się tego worka od razu. Jeżeli obozuję gdzieś dłużej na uboczu, to szczególnie jak jest więcej osób, rozkładam namiot jako toaletę, chociaż tym z namiotem różnie bywa. Tutaj siedzieliśmy przez kilka dni z dwiema Niemkami i zabawna sytuacja, bo jeszcze niedawno nie wiedziałem, że istnieje coś takiego jak fobia przed ślimakami, że można bać się ślimaków. A na cztery osoby w naszym małym obozie okazało się, że dwie dziewczyny, czyli Ania i jedna Niemka, miały właśnie tę fobię, a namiot przyciągnął tych ślimaków tak z kilkaset. Swoją drogą te Niemki to dwie super dziewczyny, które jechały niewielką T szóstką zapakowaną po dach, ale znalazły miejsce w wanie na łóżko do masażu na, oraz na metrowej wielkości gong, miedziany gong do relaksacji dźwiękiem. Także każdy ma różne priorytety przy pakowaniu. Mona, Mona powiedziała bardzo miłą rzecz o języku polskim, aż, aż to nagrałem i aż wam puszczę.
I'm Mona and I really like Polish language. I think it's very beautiful. <laughs> I have to say. <laughs> Sounds like angel voices.
A odnośnie toalet separujących, to rzeczy do budowy, do samodzielnej budowy takiej toalety można kupić u mnie na stronie, u mnie w sklepiku. Zarówno separator, jak i butle, wiaderko, worki i inne rzeczy. Odnośnie toalet, których, całych gotowych toalet, których prototyp pokazałem na targach, no to zarówno po moich testach, jak i testach zaprzyjaźnionych vanliferów okazało się, że jeszcze wymagają ulepszenia. Natomiast nie mam aktualnie pieniędzy ani czasu na, na, te, na dokonanie tych ulepszeń, ale wcześniej czy później to zrobię, będę dawał znać. Natomiast póki co można taką toaletę zbudować samodzielnie, z części dostępnych u mnie, no i wyjdzie to wielokrotnie taniej. No i po raz kolejny muszę pochwalić zawieszenie foteli. Jeździłem tu bardzo dużo, co prawda Menel pomagał mi czasem jeździć, ale raczej tylko na autostradach i w mieście. A że jeździliśmy dużo po wertepach, to myślę, że jedynie dzięki tym fotelom jeszcze mam w miarę sprawny kręgosłup. Dobra, a czego bym nie wziął drugi raz? E, pralki. Działała dobrze. Podobno praleczkę, tylko taką składaną, chyba Foxy kiedyś pokazywały, że im Nie działa, nie dopiera. No ta, ta działała. Ta, działa, ta działała jakieś pięć czy sześć razy, dopóki się nie popsuła. I teraz tak, pralni w Maroku nie ma zbyt wiele. Są w jakichś tam miastach i są dosyć drogie, bo tak cały zestaw rzeczy kosztuje około tam za dziesięć kilo, powiedzmy, nie wiem, tam z dwadzieścia euro. Ale taki trik od poznanych polskich surferów, dwadzieścia euro na pralnię, ale za osiemnaście euro można sobie wynająć y, mieszkanie z pralką na dobę. Można sobie wszystko uprać, a w tym słońcu to przez trzy godziny wszystko wyschnie. Także więcej pralki nie wezmę. Kolejnym błędem to zbyt mała zmywarka. Wymieniłem swoją super zmywarkę, którą mam od wielu, wielu lat, na taką, na mniejszy, niby lepszy model, pobierający mniej prądu, mniej wody, ale okazało się, że jest no za mała. To jest jakaś troszkę wyższa, ale jest jak jedna trzecia w szerokości tej starszej, no i nic tu się nie mieści. Jak, nie wiem, tam pięć talerzy, dwa kubki, jak, a jak włożę jeden garnek, to już się nie zmieszczą talerze. No, nie wypał. Jak pierwsze co zrobię po powrocie, to, to wymienię z powrotem to na moją starą zmywarkę. Ale ogólnie myślę, że dosyć dobrze auto przygotowałem. Zrobię jeszcze jeden lub dwa filmy z Maroka, bo nagrałem sporo materiałów. A potem będzie bardzo fajny vantour z człowiekiem, którego spotkałem na targach kamperów w Warszawie na Służewcu. Tyle na dziś. Zapraszamy z Menelem do subskrypcji, wciskania dzwoneczka. Cześć!